Projektor za osiemdziesiąt sześć tysięcy złotych, który próbowałem naprawiać w poprzednim odcinku i tam ciągle na mnie czeka, żebym dokończył tą naprawę, bo poprzednio nic sensownego nie udało się zdiagnozować. To był fałszywy trop. Dajcie swoje pomysły w komentarzach. Oprócz tego, że wykluczyliśmy uszkodzony moduł laserowy. Tam wszystkie diody, wszystkie moduły działają prawidłowo. I nic więcej z tego filmu nie wynieśliśmy, dlatego że nie mieliśmy żadnych dokumentów. Ale ten film nie był bezsensowny, bo po tym filmie zgłosiło się kilka osób z potrzebnymi dokumentami. I tak oto to jest serwis manuala, ale w wersji okrojonej, bo bez schematów. Natomiast tu jest schemacik blokowy, tak, piękny schemacik, jak tutaj wszystko działa, co za co odpowiada, bardzo ładnie to widzieć, a nawet który moduł produkuje jakie napięcia. Więc pięknie, mamy już teraz z czym pracować, ale co jest lepsze? Mamy tutaj instrukcję, jak połączyć się interfejsem R S dwa trzy dwa i uzyskać kody błędów, historię kodów błędów. I zaraz to zrobimy, zaczniemy od po prostu kodu błędu. Projektor powie nam, co mu dolega. Używam takiego konwertera prostego. Dobra, po prostu sprzęt włączamy. Patrzcie, już się tutaj już jest odczyt, bootloader, ładuje się, startuje, enter app code, poczekajmy. Same faile, jak widzicie. Driver write, fail, fail. Teraz zrobił się reset, bo tutaj jest driver. Który to driver jest? Chyba laser driver fail. Tak. Driver, driver fail, fail, fail. I mamy teraz pokazany error code zero osiem zero jeden, error C W spin. C W spin? Dla mnie to jest skrót Color Wheel Spin. Jeszcze sobie tutaj sprawdzimy w tym, bo mamy tutaj kod błędu. Error C W spin. No i patrzcie, mam tutaj ten błądzik ten sam. zero osiem zero jeden, system error, C W spin error. Check wire disconnected, if wire is off, please check or replace color wheel module. Okej, kurczę. Czekajcie, tutaj jeszcze możemy tutaj sobie sprawdzić całą historię. Czy to jest na pewno tego Color Wheel? <laughs> To jeszcze zobaczymy tak. Musimy wpisać O P D jeden. Dobra. O P R I historia wjeżdża na ostro! To samo, cały czas C W spin, Color Wheel Spin. Tylko to mamy. Tutaj jeszcze mam dodatkowo cover door open, dlatego że to otwierałem, a tam jest taki przycisk, który trzeba wcisnąć. No i ma, mamy to! Koło kolorów się nie kręci. Ale jest jeden problem, bo w poprzednim filmie to sobie sprawdzałem. Może teraz nawet wy będziecie mogli to usłyszeć, że te koło kolorów chyba jednak się obraca. Koło kolorów ma specyficzny dźwięk. I zaraz go usłyszycie jako potwierdzenie, że te koło kolorów się załącza. Choć może mi tak się po prostu wydawać. Ta tasiemka zasila nam koło kolorów, więc tutaj będziemy nagrywali dźwięk skierowany dokładnie tam i pyk, załączamy. Było takie... Słyszeliście? Rozbierzmy te koło kolorów, zobaczmy, jak wygląda. Coś tu mi się nie podoba, dlatego że jakimś cudem ten silikon wokół tego gniazda jest wydłubany, zerwany. Dokładnie silikon wokół gniazda tego koła kolorów, które ma niby nie działać. Firma, od której to otrzymałem, nie wspominała nic, że ten projektor był w serwisie. Natomiast doszły mnie słuchy, dostałem na maila, że ten projektor był już zarejestrowany, że był na serwisie i że tam stwierdzili uszkodzenie modułu laserowego, <laughs> gdzie ja osobiście teraz sprawdziłem to i nie było tutaj żadnego uszkodzenia. A najprostszy R S dwa trzy dwa wypluwa nam, że tutaj jest uszkodzony moduł koła koloru, więc czy tamten serwis po prostu nie mógł tego naprawić i powiedział, że moduł laserowy jest uszkodzony, dlatego że moduł laserowy no już jest naprawdę brzmi strasznie. A gdyby powiedział koło kolorów, może jest ciężko dostępne i nie chcieli później tego załatwiać, po prostu chcieli to zostawić nara, tak? Dobra, już tutaj nie stwórzmy teorii, zobaczmy po prostu, co tu się dzieje. Jak widać, musimy tą rurkę z cieczą jakoś wyciągnąć, usunąć, usunąć z drogi. Będzie to proste czy nie? Wzięło się. Dobra, nie jest źle. Okej, wypnijmy teraz to. Pyk. Pyk. Aha, dobra, to tak zostaje, dobra. Najważniejsze, że koło kolorów jest całe. Tutaj w tym miejscu jest calutkie, pięknie. Dobra, nie wyciągajmy tego koła kolorów, bo tutaj chyba tym przewodzikiem idzie potwierdzenie, czy to się obraca. Równie dobrze może iść z silnika, coś tam, jakiś też był czujnik, ale tutaj jest na zewnątrz czujnik, może być, być czujnik światła oczywiście. Podłączę to z powrotem, zobaczymy, czy się zakręci przy uruchomieniu. Uwaga, odpalamy sprzęt, zobaczymy, czy się kręci koło kolorów.
To jest szkło, więc może lepiej w sumie bym założył okulary, bo jak ma teraz się roz, rozlecieć, to mogę dostać strzała w oko, ale dobra. Będę patrzył przez szparkę. O! Zadrgało tylko. Rzeczywiście się nie uruchomiło. Tak, koło kolorów stoi, się nie rusza. Drgnęło tylko lekko. Koło kolorów rzeczywiście się nie kręci. No, no to już dokładnie wiemy, o co tutaj chodzi do naszego projektora. Spróbujmy to naprawić, nie wymieniając tego koła kolorów, bo pewnie będzie bardzo drogie. Coś jest z silnikiem lub zasilaniem lub samą płytką w tym miejscu tą sterującą. Zaraz się o tym dowiemy. Cały wieczór sobie siedziałem i obczaiłem cały ten sprzęt, jak to działa. Tutaj są dwa koła kolorów, a dokładnie mamy jedno koło kolorów, a drugie koło to jest fosfor. Fosfor wheel. Koło fosforowe. Więc prawdopodobnie słyszeliśmy, jak koło fosforowe się uruchamia, a te stoi. I kwestia jest taka, że nie mamy sterownika na tej płytce tutaj obok tego koła kolorów, natomiast sterownik, driver silnika bezszczotkowego, bo tym są te koła kolorów, są zasilane silnikami bezszczotkowymi, jak na przykład dysk H D D, to sterownik w koła fosforowego jest tutaj, driver, natomiast naszego koła kolorów jest w tym miejscu. Wszystkie połączenia się zgadzają. No i teraz to jest idealny moment, żeby wytłumaczyć wam, jak działa sterowanie silnikiem bezszczotkowym. Jak tutaj widzicie, mamy trzy fazy, a dokładnie trzy uzwojenia połączone w gwiazdę. Na środku mamy dodatkowo odczep, który może być wykorzystywany, ale nie zawsze jest. Ale w tym wypadku, w tych wszystkich naszych kołach, środkowy odczep jest wykorzystywany, dlatego że te silniki pracują bez czujników Halla, czyli pozycja nie jest ustalona na zasadzie wykrycia przez czujnik Halla, w którym miejscu znajduje się teraz koło, żeby przełączyć uzwojenia. Driver na każdą fazę ma dwa klucze, górny i dolny. Żeby silnik się przekręcił, przez parę uzwojeń musi płynąć prąd. Czyli na przykład na jednej fazie jest załączony klucz do napięcia zasilania, a w drugiej fazie dolny klucz jest załączany do masy i wtedy płynie prąd przez te dwa uzwojenia. Natomiast trzecie uzwojenie wisi w powietrzu. I w wypadku silników bez czujnika Halla, na trzeciej fazie występuje detekcja, czy silnik się obraca i czy następuje indukowanie siły elektromotorycznej, która jest odczytywana. I wtedy jest odczytywana górka siły elektromotorycznej, gdy mija zero, jest wtedy załączona kolejna faza. I wtedy też jedna z tych faz wisi w powietrzu, odczytując siłę elektromotoryczną, kiedy zrobić kolejne przełączenie. I tak właśnie magnesy się przyciągają po kolei do załączonych faz. Czyli cały czas osioł goni tą marchewkę, która jest tak naprawdę na, zawieszona na jego głowie. Gdy już magnes dochodzi do miejsca, gdzie już jest te pole elektromagnetyczne wytworzone przez te cewki, te cewki się wyłączają i załącza się kolejne uzwojenie i znowu ciągnie ten magnes. Tak to wygląda. A żeby sprawdzić, czy nasze koło kolorów działa prawidłowo, zmierzyłem oporności na wszystkich czterech pinach. Są trzy fazy, a czwarty pin jest od odczepu zera. Żeby ten odczep zero jest po to, żeby ta, tą siłę elektromotoryczną dokładniej odczytywać, ten wzrost wyindukowanej siły elektromotorycznej. Czyli namierzając zero, powinniśmy mieć dokładnie takie same oporności na każdych z tych uzwojeń. I tak jest, to ma dokładnie takie same oporności, około trzech ohmów.
Równiutko. Natomiast to się nie uruchamia. Zamówiłem sterownik, żeby to sobie uruchomić na, na stole bez tej, bez tej aparatury, więc sterownik przyjdzie jutro, sobie to uruchomimy, te koło kolorów, może się uruchomi. Natomiast teraz by się przydało sprawdzić, czy to, czy ten nasz driver działa. W zależności od sterownika, od drivera, inicjowanie uruchomienia polega na tym, że jedna faza jest podciągnięta na sztywno kluczem do zasilania, druga faza jest na sztywno do masy, żeby płynął maksymalny prąd rozruchowy. Ale inny sterownik na przykład próbkuje, żeby to nie było od razu, że startuje na maksa, tylko delikatnie, więc do tego sterownika, co tutaj mamy, nie ma żadnej dokumentacji, ale znalazłem dokumentację ze schematu innego projektora, więc tam mam piny i tak dalej, więc wszystko wiem. Natomiast tutaj się teraz połączyłem tylko do faz. Do zera się nie podłączałem i mierzymy to względem masy, dlatego że tam mamy pary kluczy, tak? Więc patrzymy względem masy, czy te klucze się otwierają. I żeby to się uruchomiło, musimy mieć różnicę potencjałów, tak? Żeby płynął prąd przez te uzwojenia w silniku. Dobra, to teraz się podłączyłem do pierwszej i ostatniej fazy. A jedna faza, tak jak powiedziałem, powinna wisieć w powietrzu. Silnik jest odłączony, żebyśmy tam nie mieli tego prądu powrotnego, żeby to się nie podnosiło. Pyk. O, wystartowało. Dopatrzcie, jest zero. Faza numer jeden jest na zerze. Ostatnia faza jest na maksa. Zgadza się. Powiem wam, że nawet mierzyłem, czy ten klucz dolny rzeczywiście zwiera do masy i wzi- wziąłem miernikiem wtedy przy, taki, przy takim przebiegu i rzeczywiście miernik pokazywał, że klucz dolny jest zwierany do masy. Okej, czyli wydaje się, że sterownik prawidłowo wysterowuje silnik. Przynajmniej po to, żeby się uruchomił na początku. I na resecie jeszcze zobaczymy kolejny przebieg. Może być troszeczkę inny sterownik. Nie, tak samo. Jeden, faza ostatnia jest na maksa, do dziesięciu woltów podskoczyła. Pierwsza faza jest na zerze. Zwierając do masy. Spróbujmy teraz dla testów podłączyć tutaj coś, żeby nam zakręciło. Jakiś silnik bezszczotkowy. Kolejny dzień, driver silników B L D C przyszedł. Tutaj mamy silnik dysku twardego i patrzcie, przekręcam tutaj gałeczkę i pięknie się kręci, tak, zasuwa, mamy przebieg, wszystko jest ok. I słuchajcie, tutaj to jest też na dwanaście woltów, tu nasze koło kolorów jest na dwanaście woltów i teraz podłączymy te koło kolorów, zobaczymy, czy działa. Będzie chyba wszystko jasne, nie? A na końcu jeszcze podłączymy ten nasz dysk twardy, ten, ten silniczek tutaj do naszego projektora i żeby i zobaczymy, czy tam się zakręci przy uruchomieniu. I wtedy będzie całkowita wiadomka, czy to jest uszkodzone, a jeśli to jest uszkodzone, czy jeszcze i projektor jest uszkodzony, dokładnie driver silników bezszczotkowych. Przylutujmy kabelki do koła koloru. Chwila prawdy, zakładamy okularki, włączamy prąd i powoli rozkręcamy. Aż mi okulary zaparowały, tak chuchnąłem.
Uuu, kręci się. Koło kolorów się kręci. Podejrzewałem, że koło kolorów jest zepsute. Się kręci. Dobra. Hm. Hm. Okej. Dobra. No dobra, to lecimy dalej. Patrzymy teraz projektor, co tam się dzieje? Jeśli to się nie zakręci, to znaczy, że mamy driver do wymiany. Uwaga, załączam. trzy, dwa, jeden. Drgnął tylko, widzieliście? Było drgnięcie. Ta sama sytuacja jak z kołem kolorów, czyli mam problem z driverem lub jego zasilaniem. Pomierzę jeszcze jego wszystkie zasilania, no ale i tak drgnięcie występuje, napięcia na nim występują, napięcie sterujące silnikami występuje, ale widać, że nie jest odpowiednio przełączane. Może P W M przychodzi za mały, że zero, P W M zero. Dajcie mi chwilę, zrobię te wszystkie pomiary, bo będzie ich bardzo dużo i odezwę się po pomiarach. Jak widzicie, wymieniłem drivera koło kolorów, więc zakładam teraz okulary, bo jeśli koło kolorów się zakręci, to i puści laser ten cały sprzęt. Dobra, załączamy to i sprawdzamy. Trzymam kciuki. Koło kolorów jest tutaj. Proszę cię, zakręć się. O! Kręci się. Nie. Nie kręci się. Zakręciło się chyba przez chwilę. I się nie kręci. A już myślałem.
Ostatnia szansa, zrobił się reset. Trzymamy kciuki. Dawaj, zakręć się teraz porządnie. Nie, już nawet nie drgnęło. Jest błąd, jest problem dalej. Aaaa. Tyle płyt. Tyle płyt na części miało po jednym układzie P M D tysiąc. To były płyty na części, więc też nie miałem pewności, czy to działa, ale ze wszystkich tych płyt wsadziłem ten układ i patrzyłem, czy te koło kolorów wreszcie się uruchomi. I niestety się kurde nie uruchomiło. Co gorsza, przy ostatnich dwóch próbach straciłem sygnał P W M, bo udało mi się znaleźć schemat z jakiegoś innego, w ogóle całkowicie innego projektora i tam w tym schemacie mam rozpiskę pinów te, tego układu. To jest ten układ, ale tutaj ma troszeczkę inną nazwę, bo to jest nazwa wewnętrzna, ale to jest dokładnie ten układ i udało mi się znaleźć C W P W M, Control Wheel P W M, który wchodzi na nogę numer osiem. Wcześniej patrzyłem, czy P W M się załączał. Tak, P W M się załączał. trzy trzy wolta wskakiwało i tak trzymało przez chwilę, później się wyłączało, bo nie było żadnego potwierdzenia obrotów. Po trzeciej wymianie tego P D tysiąc już P W M się w ogóle nie pojawiało. Więc teraz, jak widzicie, załączyłem koło kolorów przez mój driver zewnętrzny. Zobaczymy, czy coś tu będzie się zmieniało, bo kody błędów później się nie zmieniły, tak? A, a zobaczymy teraz, czy to się w ogóle uruchomi coś, bo koło kolorów się kręci. Potwierdzenie dochodzi na tą płytkę tutaj i tam dalej, że, że koło kolorów się kręci. Spróbujmy to uruchomić, zobaczymy, co się wydarzy. Dalej są faile. Hmm. Zwiększę trochę obroty. Zwiększyłem obroty koła kolorów.
C W spin error. Ha! Mimo że to się kręci. Podejrzewam, że tutaj układ sterujący, który wysyła ten P W M i dostaje zwrotkę, coś tutaj nie działa, coś tutaj nie działa dalej. Ale dzisiaj już jest sobota, jutro powinien być odcinek, więc to jest na tyle, panowie i panie. Dotąd udało się dotrzeć. Czyli nasz układ sterujący P M D tysiąc dostaje P W M A, dostaje ten impuls przez około kilka sekund, żeby to się załączyło. Wystawia jakieś stany, na... teraz już nie wystawia, ale wcześniej wystawiał stany, ale mimo wszystko koło tylko ruszyło się delikatnie. Nie mam schematu, może jeszcze będzie jakiś schemat. I się pomyśli wtedy jeszcze. To się trzymajcie. Cześć!
Cześć kochani! Pamiętajcie o partnerach naszego kanału, czyli jeżeli potrzebujecie naprawić laptopa, to w opisie pod filmami znajduje się formularz zgłoszeniowy do serwisu laptopów, z którym współpracujemy. Jeżeli chcecie kupić laptopa, to w Komputronik, jeżeli szukacie mebli warsztatowych Elzap, a jeżeli szukacie części, to T M E. Dodatkowo chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za udział w zbiórce dla Maliny. Bardzo serdecznie dziękujemy. Jeżeli ktoś chce wesprzeć nadal cel, na który zbieraliśmy, czyli na operację Maliny, to link znajduje się w komentarzu pod filmem. Dziękuję, cześć!